Budowa ulicy Granicznej to ważna inwestycja. Dzięki niej skróci się podróż przez Kraśnik w stronę Dzierzkowic i tym samym mieszkańcy odetchną od dużej liczby samochodów. Obecnie został zrealizowany drugi etap budowy tej drogi i siódmego listopada dokonano jej uroczystego otwarcia.
W uroczystym otwarciu ulicy Granicznej wzięli udział przedstawiciele władz, a także mieszkańcy, którzy długo oczekiwali na tę inwestycję. Droga została poświęcona, a w przecięciu wstęgi wzięli między innymi udział burmistrz naszego miasta, poseł na Sejm Wojciech Wilk, starosta kraśnicki oraz kurator oświaty. Bowiem dzięki współpracy miasta z samorządem powiatu i posłem Wojciechem Wilkiem było możliwe wykonanie tej inwestycji.
Realizacja inwestycji ulicy Granicznej jest przykładem współdziałania miasta z powiatem i pomocy przy tym współdziałaniu ze strony posła. Dzięki temu udało się zdobyć szereg środków, dzięki temu ulica Graniczna powstała.
Budowa tej drogi miała ogromne znaczenie dla Kraśnika, pomimo że wymagała dużych nakładów finansowych.
Inwestycje drogowe i decyzje w ich sprawie to zawsze trudne decyzje, ponieważ to kosztowne inwestycje. Od zawsze, działając w Radzie, apeluję, proszę, żeby przy podejmowaniu tych decyzji zachować rozsądek, żeby wyeliminować partykularyzmy, bo te inwestycje powinny być podejmowane przede wszystkim z uwzględnieniem funkcjonalności systemu komunikacyjnego naszego miasta.
Pomimo trudności inwestycję udało się zrealizować. Poseł na Sejm Wojciech Wilk gratulował pomyślnego zakończenia budowy.
Przede wszystkim gratulacje dla władz miasta, gratulacje dla burmistrza Piotra Czubińskiego. To rzeczywiście duże wydarzenie w naszym mieście. Tak jak powiedziałem, na naszych oczach ulica Graniczna zmieniła się z zapomnianej, często błotnistej ulicy w taką piękną arterię komunikacyjną ze ścieżkami rowerowymi, ze wspaniałą jezdnią.
Oprócz gratulacji życzono również, by droga długo służyła mieszkańcom i była bezpieczna. Ścieżki rowerowe, chodniki z pewnością sprawią, że poruszające się po niej dzieci nie będą zagrożone.
Ja na tą nową, otwartą inwestycję patrzę nieco z innej perspektywy. Po pierwsze, jest to na pewno bezpieczeństwo dla poruszających się pojazdami samochodowymi, ale dla mnie tak naprawdę to jest bardzo ważne to, że przy tej inwestycji powstała ścieżka rowerowa.
Na szerszą relację z otwarcia ulicy Granicznej zapraszamy do programu naszej telewizji.